Cześć, to Karol. Przed nami recenzja, na którą bardzo się cieszę. Audemars Piguet Royal Oak 15400. Zapraszam. CHRONEO to serwis, na którym możesz wymienić swój zegarek na inny. Wejdź na naszą stronę chroneo.pl i sprawdź naszą aktualną ofertę. Można by dużo opowiadać o tym zegarku w kontekście historii, marki, wartości, wzrostu, spadku, popularności, bo to jest jeden z najbardziej popularnych i pewnie pożądanych dzisiaj zegarków, ale ja bym się chciał skupić tylko i wyłącznie w tej recenzji na tym, jak on wygląda, bo moim zdaniem to jest clue tego zegarka i zegarmistrzostwa. Więc na razie skupcie się tylko i wyłącznie na tym, żeby zobaczyć pierwsze ujęcia, jak wygląda na nadgarstku. Zaraz trochę opowiem o moich uczuciach, bo jest to naprawdę wyjątkowy projekt. Ten zegarek jest jednym z najbardziej wyjątkowych, jakie mam. I na pewno tych, na które mogę patrzeć po prostu godzinami. Zobaczcie, jak tutaj gra światło. Ten zegarek jakby dla mnie definiuje po prostu, co można zrobić obróbką stali. Jeżeli mamy dobre materiały, sprawny projekt i świetnie wykształconych manualnie zegarmistrzów i ludzi, którzy zajmują się tym, żeby wykańczać te zegarki. Bo zobaczcie na początek samą bransoletę. No ona sama w sobie jest dziełem sztuki. To jak jest zintegrowana, to jak jest wypolerowana, to jak teraz się łączy z kopertą w jeden spójny projekt. I to wszystko jest takie utylitarne. Z jednej strony jest szlifowane, z drugiej są elementy, które są polerowane, jak widzicie tutaj na przykład luneta. I to wszystko sprawia, że ten zegarek, on ma dużo momentów, w których się świeci, dużo momentów, w których zwraca na siebie uwagę, ale nie jest tak jednoznacznie biżuteryjny, tak jak byłby złoty zegarek, który jest z diamentami. Nawet ta tarcza, jak patrzycie z daleka, to wydaje się po prostu prostą tarczą, a jak tylko i wyłącznie zbliżymy tutaj za chwilę zoom na nią, to będzie widać, jak ona w ogóle jest wykonana, bo to jest zegarek, który można oglądać pod lupą i znaleźć dużo ciekawych rzeczy. Widzicie tutaj ten pattern, który jest, on jest naprawdę wyjątkowy, bo nie dość, że są te kwadraciki, które są wypukłe, to jeszcze między nimi też jest wykończenie, które starałem się tutaj uchwycić. I to nie są do końca fale, bardziej takie linie i to wszystko jest naprawdę zrobione z pietyzmem, który sprawia, że jest to projekt z najwyższej półki zegarmistrzowskiej. Są zegarki jak Grand Seiko, które recenzowałem wcześniej, które mają świetne wykonanie, ale to nie jest ta klasa, która jest tutaj. Zobaczcie wskazówki, zobaczcie indeksy, zobaczcie też bransoletę, to jest na przykład ciekawe. Takie drobne rzeczy jak te łączące ogniwa bransoletę, które są wypolerowane. I mamy szlif i polerkę takich małych fragmentów. To wszystko jest ręcznie robione. I gwarantuję Wam, że zajmuje naprawdę dużo czasu, energii i umiejętności, żeby doprowadzić do takiego stanu wygląd tej bransolety. No ale to nie jest tylko bransoleta, jakby cały ten projekt jest przepiękny. Właśnie on jest spójny jako całość i to jest ciekawe. To jest większa wersja tego zegarka, bo ona ma 41 mm.
Oryginalnie ten zegarek wyszedł w wersji 39. Ona ma trochę inne proporcje, mi się bardziej podoba, ale na przykład kosztem mechanizmu. On został poprawiony w dzisiejszej nowszej wersji, już ten mechanizm zajmuje cały tył. Tutaj on jest dość mały, bardzo cienki, ale znowuż zwróćcie uwagę na ten rotor, który napędza mechanizm, który jest wykonany cały ze złota. Jak on pięknie wygląda, jaki piękny jest to mechanizm. I cały ten projekt taki jest, że w zasadzie z której strony nie spojrzeć na ten zegarek, to są jakieś smaczki, są jakieś momenty, w których myślę sobie, że jest naprawdę wow. A najbardziej, i to będę cały czas powtarzał, to jest zegarek, który dla mnie definiuje to, jak może po prostu grać światło na zegarku. On czasami się potrafi wręcz świecić. Tak dobre są te szlify. Starałem się tutaj to uchwycić. Ta bransoleta, w zależności od tego, jaki jest kąt światła, jak ona się rusza, też zauważcie, że zupełnie inny daje efekt. I to wszystko jest tak wykonane praktycznie jak biżuteria, ale nie jest biżuterią. Ten zegarek jest naprawdę wyjątkowy. Lubię go nosić. Uwielbiam go chyba jeszcze bardziej oglądać. Nie jest tak wygodny, jak na przykład potrafi być wygodny Rolex, bo zobaczcie, że on jest całkiem duży, ma 41 mm, ale nosi się, jakby był większy, więc jak macie mały nadgarstek, to pewnie polecam go przymierzyć wcześniej. Bransoleta, mimo że jest bardzo wygodna, nie ma żadnej mikroregulacji. W związku z tym nie jest tak łatwo go dopasować. On potrafi być albo za ciasny, albo zbyt luźny, jeszcze to się zmienia w ciągu dnia. Ale to wszystko można wybaczyć, patrząc na ten projekt i patrząc na to, jak wybitnie on jest wykonany. Naprawdę, to jest topowy zegarek, jeśli chodzi o to zegarmistrzostwo, które ja najbardziej lubię, no bo znajdziemy oczywiście zegarki, które są na paskach i mają bardzo dużo komplikacji. To jest tylko data i sekunda, więc jest to dość prosty mechanizm, ale bransoleta i wykonanie to jest prawdziwa sztuka, którą udało się dopracować niewielu producentom. I zdecydowanie ten projekt i Royal Oak definiuje najwyższy standard, jaki można sobie wyobrazić, jeżeli chodzi o stalowe zegarki.
I to tyle na dzisiaj. Napiszcie proszę, co wy sądzicie o tym zegarku w komentarzach, czy chcielibyście go mieć, czy to kompletnie nie wasz styl. A jeżeli spodobała się Wam ta recenzja, dajcie proszę łapkę w górę i kliknijcie subskrypcję. To naprawdę pozwoli nam robić więcej tego typu recenzji w przyszłości.